Drużyny, które biorą latem udział w festiwalach i bitwach w całej Europie, szkolą się w okresie zimowym. A te zaprzyjaźnione drużyny, z którymi my współpracujemy od dobrych nastu lat, raz w roku spotykają się w Szczecinie, w Trójmieście, w Poznaniu naprzemiennie, by razem trenować. Nie tylko po to, by jakby poszerzyć grono sparring partnerów, ale też po to, żeby być w stanie przetrenowywać szyki, czyli to, co w zasadzie jest podstawą tych walk średniowiecznych.
Czyli taktyka.
Taktyka, ale też technika walki, ale w zespołach. Czyli na przykład współpraca broni długiej, danaksa, topora dwuręcznego lub włóczni z tarczownikiem, wzajemna ochrona, no i już zajęcia taktyczne, których szczegółów nie będę zdradzał, bo przeciwnik może słuchać.
A jakie drużyny tutaj są? Z jakich krajów?
No poza oczywiście drużyną Grodu Trzygłowa, czyli nami, miejscowymi i nie tylko. Są dwie ekipy z Trójmiasta, zaprzyjaźniona grupa z Poznania, drużyna ze Szwecji i z Anglii. Także całkiem, całkiem solidne, mocna obsada. Wojownicy, którzy no, nadają w zasadzie ton na współczesnych polach walki.
To jest trening wschodniej części drużyny, znaczy generalnie Armii Jomsborga, tak?
Tak jest, to jest tak zwany East Storm Training Weekend, czyli właśnie, no bo ta Armia Jomsborga, największa organizacja współczesnych wikingów na świecie, jest podzielona na cztery strony świata. Ja jestem przywódcą tej wschodniej części. No i nasze kontyngent, no w sumie niewielkie, niewielu nas w stosunku do tego, co możemy wystawić, ale naszykujemy się po prostu na sezon i nie ma co ukrywać na Wolin, no bo to jest jakby dalece nie jedyny przystanek w ciągu lata, ale jednak najważniejszy, najbardziej autentyczny, największy, najprzyjemniejszy, no i najbardziej adrenalinogenny.
A ilu wojów uczestniczy w dzisiejszym treningu?
Około 50. Także to już jest całkiem nieźle, bo można dwie solidne formacje naprzeciwko siebie wystawić. Czasami ja walczę sobie w linii, czasami stoję z boku, obserwując, próbuję korygować błędy właśnie na poziomie taktycznym. Bo wbrew pozorom, mimo że Państwo mogą, obserwując z boku, sądzić, że to jest taka przypadkowa zupełnie młycka, no jest tutaj taktyka, nie na darmo się zdarza tak, że jednak można wyłonić te grupy, które dominują na polach walki.
Jakaś taktyka jest.
I to nie ze względu na swoje nadprzyrodzone moce, tylko właśnie nad rozpoznaniem podstaw zupełnych taktyki.
Walczycie w pełnym rynsztunku, tak? Tak jak występujecie na festiwalach tutaj.
Eastern Training, czyli również wschodni styl walki, dlatego że na dzisiejsi wikingowie w cudzysłowie, chociaż my Słowianie, używają dwóch systemów. System zachodni, Który jest znacznie delikatniejszy, bardziej przypomina szermierkę, ma mniejsze pole trafienia, nie używa się głów. No i właśnie styl wschodni, który za cel również ma głowę. No i tutaj jednak znacznie większej siły się używa, no powiedzmy sobie większego autentyzmu uderzeń. Więc trenowanie tego systemu bez opancerzenia chociażby minimalnego, chociażby przeszywanicy, czyli tak naprawdę kufajki, no nie jest możliwe w żaden sposób.
Często kontuzje się zdarzają? Dzisiaj się jakaś zdarzyła już? Wersja oficjalna.
Mamy opancerzenia. <laughs> To musi Państwu wystarczyć, które nie chronią całego naszego ciała.